Dobra, oj. Cześć, witajcie z tej strony kapsel16, witam w kolejnym odcinku serii Dawaj Smoka Endu. Jest ze mną xhubix06.
Witam.
Dobra, czy mamy tutaj coś w piecyku? Mamy. Zobaczymy, ile ten odcinek będzie trwać. Będziemy się starać, żeby był epicki. I żeby nawet nie, i żeby nie było, żeby też nie przedłużać, nie przeciągać niepotrzebnie, ale też żeby też nie był jakoś mega za krótki.
Idziemy tu?
Zobaczymy co i jak. Co tam mówiłeś?
Idziemy tu?
Poczekaj, bo ja mam tu węgiel. Jesteśmy w dalszym ciągu w tej takiej jaskini, w której zbytnio mogłoby się wydawać, że nic nie ma, nic nie jest, a jednak jest.
No ja też. Coś druga.
<laughs> Nie, dobra, <laughs> teraz faktycznie, kurde, śmiesznie gadam. Gdzie ty jesteś?
Idę.
Bo ty byłeś poszłeś na górę? Nie. A ty na dole jesteś, dobra, ja widzę twojego skina.
Na dół.
W sensie twój, no, twoją nazwę. A, tu jesteś, dobra, już widzę. O, właśnie tutaj, właśnie miałem o tym mówić, że tu jest właśnie ciekawe. A tam, ty masz pochodnie?
Mam, no.
Bo ja też trochę, bo ja tu mam też węgla. Dobra, to tutaj poszukamy sobie, może to będą jakieś fajne surowce. O, tam widzę już węgiel jest.
O, creeper.
Tu pasuje oświetlić tak, żeby wiedzieć, że to do góry trzeba ten. To ja to już zrobiłem. I to fajnie byłoby jakieś takie schodeczki zrobić. Takie, żebyśmy my mogli...
Ta, ale najpierw trzeba byłoby żarcie ogarnąć.
Żarcie.
No.
A czekaj, ty masz mało serduszek?
No.
Gdzie jest to? Wróć się.
Znaczy ja mam jedzenie, tylko mi chodzi, że...
Posłuchaj. Znaczy, bo mówisz, że trzeba ogarnąć jedzenie, to posłuchaj, to ty byś kopał tutaj, tak? Bo ja mogę pójść i ogarnąć jedzenie, jak chcesz.
No. Dobra.
Dobra, to ja ci tutaj zrobię jakieś takie... Dobra, wskoczysz tu jak coś.
No.
To tak. To takiego lekkiego parkura trzeba zrobić.
Weź ten piecyk i crafting tutaj przynieś najwyżej.
Na dół.
Mhm.
Kurde, żebym ja potem wiedział, jak tu przyjść. Nie no, będę wiedział, jestem mądry przecież taki. Nie no, śmieję się. Znaczy, no, pewnie, że jestem mądry. Każdy jest mądry. Na swój sposób. Okej, tu jest ten crafting. I dwa piecyki. Czyk. Dobra. To teraz jak tu, ty tu jesteś. Ty byś wykopał i w sumie może byśmy zrobili sobie, wiesz, jakby było dość dużo żelaza, byśmy sobie zrobili pierwszą zbroję żelazną.
Właśnie nie widać tu żelaza.
Nie ma zbytnio? A, ty, ja sobie stworzę może kurczę mieczyk bym sobie stworzył.
O co?
To. Dobra. To jest tak. Ja bym sobie też kilofa sobie zrobił. Kolejnego, bo to nie wiadomo, co to może być. Tak. Okej. Ja tak sobie zerknąłem, miałem jakiegoś takiego chwilowego lagenca. I dobra, ja lecę po żarcie. Mam nadzieję, że nie ma nocy. A jak będzie noc, to będzie lipa. Idę na górę. Aha, czekaj, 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 czekaj. Coś źle. To chyba w tamtą stronę trzeba iść. Czekaj, czekaj. Aha, dobra, to jest ta lawa. To chyba tutaj właśnie będzie, bo ta lawa właśnie tak była. Ktoś idzie na górę. No w sumie tarcze by się przydały, bo to nawet jak wiesz, masz szkieleta i on w ciebie strzela, to ty wiesz, tarczą się bronisz. Dobra, jest dzionek. Całe szczęście, jest dzionek.
Okej, to...
Ale w sumie, wiesz, powiem ci tak. Dzień nie dzień, bo albo wschodzi słońce, albo zachodzi.
Albo zachodzi.
No, bo jest tak jakoś pomarańczowo. Pomarańczowo, czerwono, no, tak. Ciężko mi ocenić, czy to wschód, czy to zachód. Poza jest tu jedna krówka, to nie wiem. Dobra, chyba trzeba...
Zabij.
<laughs> Dobra. Okej, mam dwa mięska, z niej i skórę jedną. Ty to będzie chyba zachód. To jeszcze się rozejrzę. Wiesz co? A ile masz tego żelaza?
9.
Zrobiłoby się wiaderko. Ja bym tam dirta wziął i by się ten.
Aha, no dobra, no.
Tu jeszcze wezmę owieczkę. O, są dwie. Dobra. Cztery są, dobra, to jeszcze bym te ubił. A może by się nam łóżka zrobiło?
Masz wełnę?
Ile mam? Mam 4 wełny. A trzeba 6. Kurczę, jeszcze...
Czekaj, idę tam to wiaderko ci dać.
Jeszcze poszukam tutaj. Kurde, ale już nocka jest. No to się jeszcze rozejrzę, bo jestem na takiej górze. Tu króliki widzę, że są. No nieciekawie. To już noc jest, całkowicie noc już. Dobra, chyba.
No wiem, ja jestem teraz na tym.
Nic, trudno. Wracam. Chyba wiesz co, albo bo jakby się pająka też ubiło, to też z niego pajęczyny wypadają i można byłoby zrobić wełnę.
Dobra, no to bij.
Tu pszczoła, tu ten. O, tam jesteś, dobra, dobra. Już ciebie widzę. Schowałeś się. O, zombiak za tobą leci.
Troszkę wody.
Ojejku, ała. Dobra, takie troszkę lagensy. Gdzie ty...
Wodę mi trzeba.
Co trzeba?
Wodę.
Wodę? Czekaj, to chodź, chodź, chodź. Czy nie tutaj? No bo woda tutaj, w sensie woda ten. Bo jest tutaj. Co nie? Oj, ała. Tam o jest. Bo ja pójdę z tobą. Bo wiadomo, jestem taki mega odważny. <laughs> Czekaj, o kurde. <gasps> Dobra. Ty, bo to jest trochę tak, że trzeba umiejętnie zejść. I tam teraz do wody skoczyć.
Nie, nie. Nie doskoczysz.
O, kurczak widzę. Ty, kurczaka widzę i ja bym poszedł. Okej. Jeden kurczak. Polecę po to kolejnego. Ty ewentualnie może byś zaczekał na mnie. O kurde, co mi tak...
O, pająk jest ty.
Aha, to... Ale śmiesznie w tym 1.18 jest teraz. Jak to jest... Bo teraz są jaskinie pod wodą.
Czemu? A no.
Kurde, źle, źle postawiłem. Tutaj, dobra. I teraz tak. Tu jest jakiś kanion.
Ty, a może by tę kurę się jakoś wzięło?
Ty gdzie ty jesteś? Ty jesteś tam na górze? A nie, aha, ty się tu kręcisz, ty tu już widzę cię.
No, już idę za tobą.
Bo tu jest jeszcze jedna kura, to bym wziął. Dobra. Okej.
Dobra, dawaj.
O, czekaj, czekaj, ja tu skoczę. Kurde, już żarcie ten. Ja już głód czuję.
Masz.
O, bardzo dobrze. Niech szamon sobie. Jeszcze by się w sumie... Dobra, a dobra, lecimy do domu. No nie ma co. W sensie do bazy, bo to takie ciężko domem nazwać. Chodź tutaj.
Dobra, bo myślałem, co tam się świeciło.
A xhubix06 potrafi zrobić taką fajną farmę automatyczną, ale to dopiero jak będziemy mieć redstone, bo to trzeba redstone, co nie?
Ale jest ten pistol.
Redstone i piston, no. Bo to trzeba redstone wykopać. Ale to będziemy musieli szukać jakiejś takiej lokacji fajniejszej, bo teraz sobie po prostu zbieramy itemy.
No.
Teraz to jest najważniejsze. To taki parkour. Mini. Tak, żeby serce nie stracić. O, creeper. Creeper.
O.
No, trwałem dwa.
Endermany. Ja tak nienawidzę tego czarnego stwora.
O, osioł.
A można na nim jechać?
Chyba tak.
Jeździć? Ty, a gdzie?
Ej, gdzie mamy ten?
Czekaj, czekaj, to tutaj gdzieś było. Tutaj ten. Oj. To jest chyba lawa, co nie? Nie, to jest to coś. Czekaj, ja zabiję tego zombiaka. Ty, bo też jest coś takiego, że jak są te że od zombiaka wypada, to jeszcze jak to zjesz, to też ci w sumie ten poziom głodu się regeneruje.
A tu jest, dobra. No tak.
Tylko to jest... I jakbyś chciał się podleczyć, to tym też można w sumie.
No, niby tak.
Ty, a gdzie ty jesteś?
W jaskini.
Aha, bo jestem na brzozach. Kurde, nie gadaj, że myśmy zgubili.
Ja nie zgubiłem.
Czekaj, ja zaraz też to obczaję, gdzie co i jak. Bo to było na górce.
W górce, no.
To czekaj, to ja już tutaj idę. W sumie tak sprinta używam, a też nie powinienem, bo... Ty, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Ty, bo ty jesteś już tam w domu siebie, tam w domu?
No.
Podaj mi koordynaty.
Czekaj. Ja wejdę.
Wyjdziesz? Kurde, bo ja jestem tak... Tak ci powiem.
Widzisz mój nick?
Nie za bardzo. Czekaj, ja wyjdę może bardziej na górę. Kurde, tylko ja też za bardzo nie mam... Nie widzę. O, jesteś, dobra.
O!
To tu gdzieś, tak? O! No i okej. Ja tu może wezmę... Dobra, to już git. Się wystraszyłem. Wiedziałem, że to gdzieś niedaleko, ale jakoś tak...
No, no.
Czekaj, bo to teraz nasze te rzeczy są tutaj. O, to zrobiłeś ten. Takie w miarę ten. Takie ten. A co to są za jakieś sople?
Sam nawet nie wiem. Chyba po prostu ten, lawa się ten. Może. No.
No, kiedyś jak będzie okazja, to ci wytłumaczę.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Tu wykopię. Tu też dużo węgla jest. O, bardzo dobrze, że pole robisz.
Aha, to nie światło.
Ja tutaj przetopię to jedzenie, które jest. Mhm. Dobra. Elegancko. Ja sobie zjem to. Mi to nie przeszkadza. Jak możecie zauważyć, w dalszym ciągu nie mamy skinów, ale myślę, że to na przestrzeni najbliższych odcinków to się zmieni, bo już tam wszystko to, co trzeba było wgrać, zostało wgrane. Tylko trzeba jeszcze doprecyzować to wszystko, jak to się mówi. I wtedy będzie hulać. Aha, tutaj nic takiego nie ma. Ty posłuchaj, bo tu są te systemy jaskiń, a tam, gdzie nic nie ma, to ja będę zamurowywał. Koblem po prostu tak ten.
No.
Zabarykaduję, no bo to bez sensu. Bo tu nic nie ma. Tylko, że tam, no, ten taki bloczek, co ty mówiłeś nawet w pierwszym odcinku, że tak się świeci. To tylko tyle. Nic poza tym. W sumie jak się koblem tak obuduje, to tak będzie człowiek miał wrażenie, że to może jest ten mob spawner, ale nie. Ewentualnie to jeszcze mogę dać ten blok, o. I co jeszcze? Nie wiem. O, i żwir. No to będziemy wiedzieć, że to, żeby tu nie włazić. Dobra. Tu już przepalone jest. I w sumie można byłoby też zrobić coś takiego, że skrzyneczkę taką jedną, bo tu trochę będziemy czasu. Ja powkładam takie rzeczy. Jakieś takie, o. Aha, dobra. To znaczy, ja to zużyję, w sensie nie to, tylko to. Ziemia. Dobra, to to. Oko tego, to tam nie ten. A kompostownik taki, z czego to się robi? O cholera.
Z lawy.
Aha. Okej. Bo wiesz, bo potem te nasiona by można było wydawać i by się z tego miało tą kostkę mączną.
Aha, no.
Ale do tego lawa jest potrzebna, tak?
Mhm.
Mhm. No, no.
<clears throat>
Z tego co patrzę, jest 15 minuta materiału. Myślę, że tak do 20... Bo myśmy w pierwszym odcinku ustalili, żeby tak odcinki trwały 20, 22 minuty.
I 30 sekund.
No, <laughs> tak na zakończenie. A w sumie jeszcze w ogóle nie wspominałem, żeby zasubskrybować kanał Kulka Morska. O, Hubert dostał achievement.
No.
Gorący towar, bo ja mam po polsku.
No też. Bo lawę wziąłem.
Śmiesznie to brzmi. Gorący towar. <laughs> Ciekawa nazwa. Okej.
Daj mi ten chleb, bo mi się już kończy.
Dobra. Znaczy, bo ja w sumie tylko jeden mi dałeś to. Ale i tak mam tu jeszcze.
No. Ale właśnie ja nie mam kości w ogóle.
Ej, fajny, ciekawy ten blok. Ten, co ja się śmieję, że to jest... No jak to się mówi? To jest nie, to tak wystają śmiesznie. Ty chcesz chlebek, proszę bardzo, chlebek. Ja ci w sumie mogę dać jeszcze ten, połowę tego, bo mam 3.
Dobra, no.
Będzie git. Ty posłuchaj, a masz pajęczyny?
Właśnie nie mam nici.
Ja też właśnie nie mam, bo to by się, bo wiesz, bo tak naprawdę nie... Wełnę chyba trzeba zrobić z tych 4 pajęczyn, tak myślę. Że to nie trzeba więcej.
No, to by pasowało jakoś. Tak, 4 pajęczyny, jedna wełna.
Ja tak patrzę tutaj. O, tu też nic nie ma.
Albo znaleźć tego, owce i nożyczkami.
No to już tak... Znaczy no wie, znaczy no tak, no to jest jakiś pomysł. Ja nie mówię, że nie. Tylko, że już tamte owce... Już, no już one nie... Te co były, to już ich nie ma.
Mhm.
Bo one były na żarcie. Tu węgiel.
Aha, no.
Tutaj. Okej. Ej, tu nie jest nie wiadomo co. Ja myślałem, bo to dużo rozwidleń jaskiń było, co nie? Myślałem, że może tu gdzieś jakieś żelazo czy coś, ale nie, to tylko, że węgiel i w sumie tylko węgiel.
Mhm.
Bo z żelaza to ile to ty wykopałeś? 9?
Skrzynki dałem, nie pamiętam już. Chyba tak, 9, no.
To ja sobie podłączę, bo kurde... Ach. Dobra, normalnie chodzi. Bo ja miałem laptopa niepodłączonego i mi już pokazywało... W sensie pokazywało, ja tak sobie zerknąłem na baterię, to tam nie było szału zbytnio.
Mhm.
Także ten. A ładowarkę teraz mam obczajoną. Git. Taką fest dobrą.
To ja tu wezmę... Aha, tu jeszcze węgiel jest.
Ty, czemu ty to zamurowałeś? Przecież to jest wyjście.
Aha, tam, że ziemią.
No.
Bo się bałem, że zombiaki wejdą.
A w sumie jak to można by było drzwi zrobić.
Jakoś tak... W sensie, no bo to... Nie wiem, ja po prostu już tak nauczony jestem, żeby ten... Znaczy może mogłem tam kratkę zostawić, żeby było, wiesz, na ten... Na takie okienko. Ale jakoś tak wolałem...
No.
Ale wiesz, sobie myślę, kurde, Enderman może tam Enderpełę rzuci czy coś. Chociaż tak naprawdę Enderman jakby chciał, to i tak by się chyba przedostał.
No tak.
Bo przecież tymi perłami to można. No i tak. Ale ja i tak odruchowo po prostu. Ty, to tutaj nic nie ma. Dobra.
Czekaj, bo muszę sobie jakieś pochodnie ogarnąć.
W sumie to tak, bo to bez sensu. Zostawić te pochodnie, bo to teraz my nie mamy nie wiadomo ile tego węgla. To warto oszczędzać.
Nie no, trochę jest tego węgla. W piecu przynajmniej.
Znaczy, bo pochodni ja przynajmniej nie mam nie wiadomo ile. Tu jeszcze jest taka jaskinka. O, tu woda jest. I widzę żelazo, węgiel. A i to w sumie tyle. Dobra, to wykopiemy te żelazo. Ty, a gdzie ty jesteś?
Na górze tutaj.
Myślę, że bo tak za minutkę, dwie będziemy kończyć.
Aha, dobra.
Jeżeli chodzi o ten odcinek. O drugi odcinek Dawaj Smoka Endu, bo tak się ta seria nazywa. Myśmy uzgadniali jeszcze pod koniec pierwszego odcinka, jak się ta seria będzie nazywać i będzie się nazywać tak, jak ja chciałem.
No.
Także ja jestem usatysfakcjonowany tym. Akurat w momencie, kiedy jeszcze nagrywamy ten odcinek, ja jeszcze nie mam przygotowanych szablonów do miniaturek i tak dalej, bo my chcemy po prostu porobić sobie w taki fajny zapasik, żeby był.
No.
I potem jak to się zrobi, to się będzie ogarniało takie rzeczy.
Czekaj, to ten odcinek będzie w sobotę. Znaczy w niedzielę.
Ten odcinek.
No.
No jeżeli założymy, że ten pierwszy odcinek będzie dzisiaj, to tak.
A ty już go zmontowałeś?
No to tam już jest.
Tylko ewentualnie można byłoby jeszcze sprawdzić wszystko, czy jest na swoim miejscu.
Aha, no, no, no.
Dobra, ja już jestem tutaj w tym miejscu, gdzie mamy swoje pole, mamy skrzyneczkę, mamy dwa piecyki, craftinga i czekam tylko na ciebie.
Ja jeszcze sprawdzę.
Pożegnamy się z naszymi widzami. Jeżeli chodzi o ten odcinek, myślę, że to będzie na tyle.
Już, już, już.
Troszkę pokopaliśmy, troszkę poeksplorowaliśmy za tymi owcami, żeby mieć mięcho do jedzenia. Teraz będziemy się żywić chlebkiem. No, także
Chodź tu jeszcze chwilę. Na górę.
na górę, na górę, czekaj, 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 czekaj.
Tu się pożegnamy.
Gdzie ty na... Mi się wydawało, aha, bo na górę.
Tu przy wyjściu, przy wyjściu, przy wyjściu. Przy wyjściu.
Czyli tutaj. O, ty rozkopałeś, tak?
No.
Elegancko.
No.
Aha, coś takiego. No dobra.
I chodź tutaj przy drzwi.
Przez drzwi. F1. Dobra. Myślę, że to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie polubienie, subskrypcję, jeżeli jesteście nowi i co? I cześć!
Siemano.